Witam Państwa po krótkiej przerwie i zapraszam na drugą część prezentacji poświęconą czynnikowi R czterysta pięćdziesiąt pięć A. W tej części prezentacji będę omawiał konkretne przykłady zastosowań tego czynnika. Przedstawię Państwu przegląd urządzeń, które są dopuszczone i pracują z czynnikiem R czterysta pięćdziesiąt pięć A, jak również podam przykłady konkretnych instalacji, gdzie zastosowano ten czynnik. Przykłady instalacji, gdzie pracuje R czterysta pięćdziesiąt pięć A, nie dotyczą tylko chłodnictwa komercyjnego, ale również instalacji przemysłowej o dużej mocy. Jeżeli chodzi o centralne elementy układu chłodniczego, jakimi są sprężarki bądź agregaty skraplające, to w tej chwili mamy sześciu producentów na rynku oferujących swoje produkty, które są dostosowane do czynnika R czterysta pięćdziesiąt pięć A. I tak, jeżeli chodzi o Tecumseh, Bitzer, Boyard i Emerson, mamy dostępne zarówno sprężarki, jak i agregaty skraplające. W przypadku Rochhausen i Cryogami mamy dostępne agregaty skraplające, które są oparte na sprężarkach wcześniej wymienionych producentów. Dla większości tych producentów sprężarki są dopuszczone zarówno dla zakresu średnio, jak i niskotemperaturowego. Inne komponenty, które składają się na instalację chłodniczą jako całość, nie mniej ważne niż sprężarki lub agregaty skraplające. Na chwilę obecną szereg producentów tych komponentów zatwierdziło je do użycia z czynnikiem R czterysta pięćdziesiąt pięć A. Wśród nich są zarówno wymienniki ciepła, jak i zawory rozprężne, zawory elektromagnetyczne, wzierniki cieczy, zawory odcinające, zbiorniki cieczy, akumulatory ssące, elementy układu olejowego i tak dalej. Ogólnie mówiąc, wszystkie komponenty, jakie są niezbędne do wykonania instalacji małej, średniej lub dużej mocy, są już dostępne na rynku. W komorach chłodniczych dla chłodnictwa komercyjnego i sektora gastronomii wykorzystujemy urządzenia nazywane monoblokami. Monoblok jest to kompletne urządzenie zawierające sprężarkę, skraplacz, zbiornik cieczy i chłodnicę powietrza, które montuje się na komorze i podłącza do zasilania. Tego typu urządzenia z czynnikiem R czterysta pięćdziesiąt pięć A są oferowane w tej chwili przez firmę Zanotti, zarówno dla komór średnio- i niskotemperaturowych.
Jeżeli Państwo sobie przypominają poprzednią prezentację, zazwyczaj układy chłodnicze w monoblokach są układami zamkniętymi bądź hermetycznymi, co znaczy, że jeżeli mamy dopuszczone maksymalne napełnienie dla czynnika R czterysta pięćdziesiąt pięć A na poziomie dwa i sześć kilograma, nie ma znaczenia objętość pomieszczenia, w którym jest zamontowany monoblok. Dodatkowo chciałbym dodać, że dla obiektów handlowych bądź gastronomicznych, które posiadają komory chłodnicze zapleczowe, stosowanie monobloków jest korzystnym rozwiązaniem z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że każda komora zasilana jest niezależnym układem chłodniczym, przez co mamy znacznie wyższą niezawodność obiektu jako takiego, jako całości. W przypadku awarii jednego układu funkcję komory wyłączonej z działania przejmują inne komory. Dodatkowo zazwyczaj komory chłodnicze rozróżnia się pod kątem temperatur wewnętrznych, jakie mają w nich panować, i w tym przypadku stosowanie oddzielnych urządzeń chłodniczych do zasilania każdej z komór poprawia sprawność energetyczną całego zespołu komór chłodniczych. Chłodnictwo spożywcze i gastronomia. Urządzenia, które służą do ekspozycji i przechowywania towarów. Na chwilę obecną mamy pięciu producentów, którzy oferują tego typu urządzenia z czynnikiem R czterysta pięćdziesiąt pięć A. Większość z nich pochodzi z Włoch lub Francji, ale mamy też polskiego producenta, firmę E S System K. Chciałbym dodać, że w przypadku firmy E S System K mamy dostępne zarówno urządzenia z wbudowanym agregatem, tak zwane pluginy, bądź urządzenia przeznaczone do włączenia do instalacji zewnętrznej, scentralizowanej. Kolejny przykład zastosowania czynnika R czterysta pięćdziesiąt pięć A pochodzi z Anglii. Lokalna sieć handlowa Coop Central England wykonała sklep oparty całkowicie na czynniku R czterysta pięćdziesiąt pięć A w miejscowości Tamworth. Sklep ma powierzchnię sprzedaży około dziewięćset metrów kwadratowych i wyposażony jest w meble wystawowe na sali sprzedaży, plusowe i minusowe, które są podłączone do centralnej jednostki chłodniczej i dwie komory zapleczowe, chłodnie i mroźnie. Wszystkie układy chłodnicze na tym obiekcie pracują na czynniku R czterysta pięćdziesiąt pięć A, a całkowite napełnienie tych układów wynosi około trzydziestu pięciu kilogramów. Jeżeli przypominają sobie Państwo wykres do obliczania napełnienia z poprzedniej części prezentacji, dla tej powierzchni sklepu dopuszczalne napełnienie instalacji tego typu wynosiłoby około pięćdziesięciu siedmiu kilogramów bez stosowania dodatkowych zabezpieczeń. W tym przypadku jesteśmy niemal o połowę mniej z rzeczywistym napełnieniem instalacji.
Jednym z pierwszych obiektów handlowych, który został wykonany z użyciem instalacji opartej o tak zwaną pętlę wodną, był sklep sieci handlowej Edeka w Niemczech. Uruchomienie tego sklepu nastąpiło w roku dwa tysiące siedemnastym i sieć Edeka w dniu dzisiejszym kontynuuje otwieranie nowych sklepów z tym czynnikiem i w oparciu o układ pętli wodnej. Dostawcą mebli chłodniczych, jak i wykonawcą y, całej instalacji była firma K M W. Firma K M W produkuje zarówno meble chłodnicze typu plug-in, jak i do włączenia do instalacji zewnętrznej, dostosowane do czynnika R czterysta pięćdziesiąt pięć A. W przypadku tej konkretnej realizacji jednostki skraplające zamontowane w meblach chłodniczych i komorach zapleczowych posiadały przeciętne napełnienie czynnikiem R czterysta pięćdziesiąt pięć A około jeden przecinek sześć kilograma. Jeżeli przypominają sobie Państwo slajd z poprzedniej prezentacji, to dla tego typu układu, jeżeli jest on wykonany jako zamknięty bądź hermetyczny, maksymalne napełnienie może wynosić dwa przecinek sześć kilograma i powiedzieliśmy sobie, że do tej wartości napełnienia nie ma znaczenia objętość pomieszczenia, gdzie znajduje się układ. Jeżeli chodzi o wybór czynnika R czterysta pięćdziesiąt pięć A i układ pętli wodnej, to klient końcowy został przekonany do zastosowania tego typu rozwiązania, ponieważ grupa A dwa L, czynniki lekko palne, jest bezpieczniejsza w użyciu od węglowodorów, które są palne i wybuchowe, a także jest bezpieczniejsza od czynnika C O dwa, dwutlenek węgla, który charakteryzuje się wysokimi ciśnieniami roboczymi w instalacji. Dodatkowo w tym przypadku zastosowanie jednostek skraplających powoduje, że mamy tutaj układ podłączam i działa, który jest łatwiejszy w serwisie i wymianie uszkodzonych elementów. Klient deklaruje, że porównując tę instalację do instalacji opartej na meblach typu plug-in ze skraplaczami powietrznymi, osiąga oszczędności energetyczne rzędu czterdziestu procent. Przy okazji omawiania przykładu tego typu instalacji chciałem się podzielić z Państwem dodatkowymi informacjami technicznymi na temat układów z pętlą wodną. Układ z pętlą wodną w swojej najprostszej postaci oddaje ciepło skraplania z jednostek skraplających poprzez chłodnicę cieczy do otoczenia. Natomiast jest możliwość doposażenia tego układu w dwa dodatkowe urządzenia.
Pierwszym z tych urządzeń mogłaby być pompa ciepła. Pompa ciepła odbierałaby ciepło z pętli wodnej i podnosiłaby temperaturę tej energii do takiej wartości, żeby można było ją używać do ogrzewania ciepłej wody użytkowej, bądź za pomocą pompy ciepła moglibyśmy ciepło skraplania używać do celów grzewczych w okresie zimowym. Jeżeli jest taka możliwość, ciepło skraplania mogłoby być używane do ogrzewania objętości gruntu na działce, na której posadowiony jest sklep, i w ten sposób w jakimś stopniu być magazynowane do późniejszego odzysku i wykorzystane w okresie zimowym do celów grzewczych. Układ z pętlą wodną można także doposażyć w chiller. Dołączenie chillera powoduje, że możemy obniżyć temperaturę wody glikolu chłodzących skraplacze wodne, a co za tym idzie obniżyć temperaturę skraplania w jednostkach skraplających, ponieważ chłodzimy skraplacze wodne medium o niższej temperaturze. Dodatkowo chiller może służyć jako centralna jednostka klimatyzacyjna dla sklepu. Te rozwiązania, które przedstawiłem, są tak zwanymi rozwiązaniami zintegrowanymi, czyli dążymy przy wykonywaniu sklepu do integracji wszystkich systemów, jakie się tam znajdują, a które odpowiadają za gospodarkę energetyczną, czyli chłodnictwo, klimatyzację, grzanie. Integracja powoduje, że te systemy działają bardziej wydajnie i sprawnie. Istnieje także możliwość podłączenia systemów zintegrowanych do lokalnych sieci grzewczych, które obsługują osiedla ludzkie położone w sąsiedztwie sklepu. Kolejnym przykładem instalacji, gdzie został wykorzystany czynnik R czterysta pięćdziesiąt pięć A, jest instalacja w piekarni firmy Feil w Niemczech. Całkowita moc chłodnicza zainstalowana na tym obiekcie wynosi trzysta dwadzieścia kilowatów. Ilość jednostek skraplających szesnaście sztuk. Taka ilość jednostek skraplających wynika z tego, że klient chciał zapewnić sobie niezawodność pracy tej instalacji. Dlatego układy są zdublowane. Dodatkowo na tym obiekcie występują komory o różnych temperaturach wewnętrznych, dlatego chcąc zoptymalizować zużycie energii, zastosowano oddzielne jednostki skraplające dla każdego zakresu temperaturowego. Dla instalacji przemysłowych zwyczajowe kategorie dostępu do pomieszczeń, w których znajduje się instalacja chłodnicza lub jej części, mają dostęp nadzorowany lub kontrolowany.
Jeżeli mamy do czynienia z dostępem kontrolowanym i klasyfikacją lokalizacji dwa, dla przypomnienia z poprzedniej prezentacji, lokalizacja dwa oznacza, że sprężarka lub sprężarki i zbiornik cieczy znajdują się w maszynowni chłodniczej lub na wolnym powietrzu, to w takim przypadku dla czynników A dwa L lekkopalnych nie ma ograniczeń na maksymalne napełnienie instalacji. Jest to o tyle korzystne, że zazwyczaj zakres mocy w instalacjach przemysłowych jest daleko większy niż zakres tych mocy w chłodnictwie komercyjnym, co powoduje, że napełnienia instalacji również muszą być większe. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do kontaktu z oddziałami Schiessl Polska i zapraszam do zadawania pytań związanych z przedstawioną treścią.